Widzę, że z każdym kolejnym razem, kiedy tutaj jesteśmy przy tym skwerze, jest nas coraz więcej. To bardzo cieszy, bardzo cieszy, bo no dobrze, no taki mamy czas, że to, co teraz powiem, nie może być jedynie afirmatywne, ale jednak musi być trochę wskazujące palcem, musi być troszkę antagonistyczne, dlatego że ja mam osobisty żal. Mam wielki osobisty żal za to, co chciano mi zrobić. W sensie chciano odebrać mi możliwość znajomości tej historii. Kiedy ja byłem w szkole, to jeszcze było temat zupełnie z mgły, zupełnie nieznany. Ja nie miałem żadnej świadomości, kiedy byłem jeszcze w czasach gimnazjum, powiedzmy, bo już chodziłem do gimnazjum, już albo jeszcze. To był temat, którego zupełnie nie znałem. Chciano mi to zabrać. Chciano mi zabrać te wszystkie przepiękne, tragiczne, ale i heroiczne historie. Chciano sprawić, żebym ja ich nie znał. I takich osób jak ja były miliony. Chciano nam to zabrać. I do momentu, w którym było to możliwe, próbowali zamilczeć, próbowali wymazać. Teraz wiemy, od pewnego momentu już, że nie są w stanie wymazać. To co teraz będą chcieli? Teraz będą chcieli obrzydzić, szanowni państwo. Teraz będą chcieli obrzydzić takim ludziom, jakim ja byłem wtedy, którzy dopiero no, przez zbieg okoliczności, być może częściowo, być może przez bardzo szczęśliwe zainteresowanie wtedy młodego pokolenia i przez niesamowitą pracę i Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, i innych organizacji narodowych, i Młodzieży Wszechpolskiej, i kibiców przede wszystkim też. Miałem okazję dowiedzieć się o tych losach, zbadać je i żyć ich pięknem. I właśnie to piękno, pomimo tego, że tragiczne, jest niesamowitym drogowskazem, azymutem dla nas wszystkich, jak powinniśmy się zachowywać, ale nie tylko w sytuacjach skrajnych, w których być może nie dożyjemy, bo jest czasami taka pokusa, żeby patrzeć na tych wielkich Polaków, na Znicza, na Maksymiliana Marię Kolbę, na innych bohaterów, na Pileckiego i wyobrazić sobie, jakby to było, gdybyśmy my byli postawieni przed takim wyborem jak oni. Ale być może nigdy nie będziemy postawieni przed takim wyborem jak oni. Być może, daj Panie Boże, żebyśmy nigdy nie byli postawieni przed takim wyborem jak oni. Ale to nie oznacza, że nie mamy się na nich wzorować. Mamy się wzorować w mniejszych sytuacjach. My dzięki Bogu nie musimy mieć takich dylematów, czy iść do lasu, czy chować się po sąsiadach, żeby walczyć. Nie musimy mieć takich dylematów. Naszym dylematem jest jednak to, żeby czy wstydzić się moich wartości w takich najmniejszych sytuacjach, czy zrobić znak krzyża w stołówce w szkole, bo będą ze mnie szydzili, czy Przyznać się do tożsamości jakiejś organizacyjnej, czy mówić o naszych poglądach, o naszych wartościach. I bardzo ważne jest to, żeby nie zagościła ta właśnie pokusa, że chcielibyśmy się wzorować tylko w razie W, tylko w największym poświęceniu, a nie brać pod uwagę tego, że możemy i codziennie mamy dziesiątki takich sytuacji, żeby dawać świadectwo naszym wartościom. I takim drogowskazem, takim azymutem są właśnie żołnierze wyklęci. Czasami mówi się, że to była walka beznadziejna, że ona nie miała szans powodzenia i w związku z tym trzeba było, nie wiem, jak paksowcy ułożyć się, prawda, i starać się żyć albo jakoś to. Tylko że to łatwo oceniać z dzisiejszej perspektywy. Tamta perspektywa była zupełnie inna. I warto zauważyć, że pomimo, że ostatecznie, co wtedy nie było jasne, nie wybuchła kontynuacja II wojny światowej, na co wtedy przecież liczono, chowając się w lesie, to i tak te wszystkie historie, te wszystkie ludzkie tragedie przyniosły plon, przyniosły owoc, czego i my jesteśmy świadectwem. To my jesteśmy plonem. Jest taki cytat: chcieli nas zakopać, nie wiedzieli, że jesteśmy ziarnem. No i widać, że ten plon tutaj jest. My tym plonem jesteśmy i to bardzo cieszy. I ważne jest to, żebyśmy nie byli ostatnim pokoleniem, które o tym pamięta. Dlatego, że idą teraz trudne czasy prawdopodobnie. Idą trudne czasy. Musimy się uzbroić w niesamowicie grubą skórę, bo już nie da się zamilczeć żołnierzy wyklętych. To już się nie udało. Teraz trzeba będzie ich obrzydzać. A my musimy dawać świadectwo prawdy. I robimy to między innymi tym, że tutaj jesteśmy. I samym faktem, że my tutaj jesteśmy, narażamy się już na szykany części społeczeństwa. Dlatego też w imieniu Stowarzyszenia Marsz Niepodległości serdecznie dziękuję, że no czyli takiej manifestacji patriotyzmu. Dziękuję za te lokalne manifestacje patriotyzmu, której piękny przykład ma dziś w Rogoźnie. Dlatego bardzo dziękuję, dziękuję za zaproszenie, dziękuję za możliwość uczestnictwa w tym razem z Państwem.